Jestem bardzo rozgoryczony, szkoda na pewno tutaj straconych punktów. Wrażenie zostawiliśmy po sobie takie, że przynajmniej powinniśmy ten mecz zremisować, natomiast to jest piłka i niefortunna strata gola spowodowała, że wjeżdżamy bez niczego. Trudna sytuacja, ponieważ już przed tym meczem mieliśmy mało punktów i liczyłem dzisiaj bardzo, że zespół zdobędzie jakiś punkt i dobrze zagra. Wykonał tylko to, to drugie zadanie, bo dzisiaj nie graliśmy naprawdę źle. Aczkolwiek jest kilka takich chwil i faz w meczu, gdzie niepotrzebnie jeszcze oddajemy inicjatywę, możemy, możemy bardziej jeszcze przycisnąć przeciwnika, ale, ale to, to jest zadanie dla mnie, dla sztabu przed następnymi spotkaniami. Na pewno nie spuszczamy głów, bo czasami takie bolesne rzeczy, bolesne porażki uczą więcej niż łatwe zwycięstwa. Tyle, tyle mogę powiedzieć. Pracujemy bardzo ciężko dalej i przed nami kolejny mecz. Troszeczkę martwią mnie takie mikrourazy. Nie powiedziałbym, że to jakieś wielkie kontuzje, ale też Kamil Słaby, który no jest podstawowym obrońcą, gdzieś tam musi zejść, musimy na niego też zwrócić uwagę. Też Tomek Kołbon zszedł, też Gołębiewski wcześniej. Troszeczkę nam się ten mecz pod, pod takim zdrowotnym układem nie, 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 niedobrze, niedobrze, niedobrze układał. No ale, ale też są ludzie, którzy, którzy dostają swoją szansę i, i, i mm, dzisiaj mm, i dzisiaj no różnie z tym było, ale, ale wierzę, że wierzę, że w następnym meczu będzie lepiej.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Pierwsza rzecz to chciałem za pośrednictwem mediów pogratulować naszej drużynie, że grała do końca, pomimo wielu, wielu trudności. Jeśli ktoś już oglądał i obserwował ten mecz, to, to zdaje sobie sprawę i my również zdajemy sobie sprawę z tego, że nie do końca wyglądał tak, jakbyśmy sobie tego, tego oczekiwali, ale bardzo się cieszę z tego, że zespół pokazał charakter i tak naprawdę w, w końcówce meczu zdobyliśmy tą bramkę zwycięską, którą tak mocno pracowaliśmy w przeciągu całego, całego spotkania. Trzeba również oddać to, że drużyna z Sandecji pokazała, uważam, dobry futbol. Kilka bardzo ciekawych akcji, stworzyła sobie też e, sytuacje bramkowe, strzeleckie. Tak naprawdę w niektórych sytuacjach dopisało nam troszkę, troszkę szczęścia.
Ale cieszymy się bardzo z tego, z tego kolejnego zwycięstwa. Też uważam, że zrobiliśmy rzecz ważną, bo tak naprawdę w przeciągu dwóch dni potrafiliśmy wkomponować siedmiu zawodników z pierwszego, z pierwszego zespołu. To też nie jest, nie jest łatwe. Nam się to, to udało. Oczywiście w trakcie meczu widać było brak tych interakcji, zarówno w fazie, w fazie atakowania, czy w fazie bronienia tych automatyzmów, ale pomimo tego czuć było w szatni, czy w przerwie, czy, czy na boisku, że jest, jest ta jedność, że pomimo tego, że, że są nowi zawodnicy, zawodnicy to, to, to chcą ten mecz wygrać i to też było widać, jaka była radość po bramce, kiedy strzeliliśmy na, na jeden zero i wygraliśmy ten, ten mecz. Znaczy tak, nie chciałbym tutaj na szybko oceniać, wiadomo, do tego będzie, od tego będzie analiza spokojna, obejrzymy mecz, zobaczymy, co, co funkcjonowało dobrze, a co funkcjonowało nie tak, jakbyśmy sobie oczekiwali. Ja wielokrotnie mówiłem, że to nie jest łatwa rzecz, kiedy zawodnicy z pierwszego zespołu przychodzą na dwa, dwa treningi, jest mecz, mecz mistrzowski. Wiadomo, każdy mecz mistrzowski, bez względu w której, w której lidze się gra, to, to, to są dodatkowe, dodatkowe emocje. Bardzo ważna też jest ta struktura socjoafektywna wśród, wśród zawodników, że nieraz zawodnicy po prostu tylko spojrzą na siebie, zobaczą mowę ciała i wiedzą, jak to mm, powinno wyglądać, ale to wszystko wypracowywuje się na, na treningach. E, wiadomo, że my tych treningów nie mieliśmy zbyt, zbyt wiele wspólnie, ale pomimo tego e, widziałem u każdego z nich e, zaangażowanie.
Z boiska wyglądało to tak, jakbyśmy czuli, że ta bramka wisi w powietrzu. Była to tylko kwestia, kwestia czasu, co pokazuje bramka strzelona z naszej strony w końcówce meczu. Myślę, że przez ten cały mecz, tak jak trener mówił przed meczem, pokazaliśmy zespół prze, przez duże Z. Udało się skomponować zawodników, którzy zeszli z pierwszego zespołu. Pokazaliśmy, że potrafimy siebie nawzajem wspierać i w dwa dni zbudowaliśmy naprawdę dobry zespół, który dzisiaj zwyciężył.
Ja mam takie pytanie, bo walczyliście o tą bramkę do końca meczu rzeczywiście. Sandecja miała sporo sytuacji i tak naprawdę trzeba oddać sprawiedliwość, że Michał Kołba, ja nie chcę powiedzieć, że ojcem tego zwycięstwa, ale przynajmniej no, w połowie uratował wam, że tak powiem, z tyłu skórę.
Można powiedzieć, że dzięki niemu przypisaliśmy sobie te trzy punkty.
W paru momentach, nawet dosyć często, ratował nas. Też mieliśmy odrobinę szczęścia w tym meczu, ale finalnie skończyło się wynikiem jeden zero dla nas.
No ja wiem, że bramkarz stoi po to, żeby odbijać takie piłki, ale rzeczywiście dzisiaj naprawdę wam pomógł i to dobrze, że, że, że on miał szansę się wykazać.
Tak jest.
Jędrzej, to jeszcze ja ostatnie pytanie. Y, powiedz mi, jak, y, jak to w szatni odbieracie, bo, bo dzisiaj po zwycięstwie jest szesnaście punktów, za chwilę to możecie pozostać liderem tabeli drugiej ligi, a na pewno będziecie w czołówce. Jakie, jakie to uczucie i czy, czy jakieś wam się w głowie rodzą wielkie, wielkie plany?
Na ten moment skupiamy się tylko i wyłącznie na, na ciężkiej pracy. Nie myślimy przyszłościowo, myślimy tylko o nas kolejnym meczu. Każdy kolejny mecz jest dla nas najważniejszy, a staramy się grać jak najlepiej. Jak widać, przynosi to efekty. Co będzie na koniec sezonu, to zobaczymy.